E, Dzień dobry, witam serdecznie, kolejny odcinek z Among Us, like, sub, Twitch, T V, social, jak link w opisie, polecam serdecznie, do tego smacznego widzowie i rozpoczynamy sobie kolejną gierkę w Amonga. W takim razie że, yy, jestem na P G A w tym momencie, nie wiem czy kiedy to w sumie wrzucę, <laughs> okaże się, że wrzucę w poniedziałek, dalej jestem na P G A! <laughs> Nie no, chyba ten odcinek wlatuje w niedzielę, tak mi się wydaje. Jeśli wlatuje w niedzielę, to dalej jestem na P G A, jak w poniedziałek to sorry, już, już mnie nie ma. <laughs> Oj, tak, zobaczymy, zobaczymy, o której wyjadę w niedzielę, ale możliwe, że jeszcze jak wchodzi ten odcinek, to jeszcze gdzieś tam łażę. Eee, dobrze. O! Zmieniłem się w Jestera. No nieźle, to jest bejcik. To jest bejcik. sto procent bait, sto procent bait.
E, przepraszam, byłem ze dwóch.
No nie mogę wam powiedzieć czemu, ale jestem przekonany, że to jest bejcik.
Tak, uważasz, tak?
Moja rola tak mi podpowiedziała.
Ej. Jest serem.
Moja rola mi mówi, że to nie jest bait.
A,
Moja rola mi mówi, że nic mi nie mówi, bo byłem ze dwóch.
E, to był ten, to był bejcik, e, tak mi mówi moja rola. Nie powiem wam jaka, ale ma, tak mi mówi.
Tak mi mówi moja rola egzekucjoner.
Czy twoja rola jest w tym pokoju?
A gdzie jest ciało?
W adminie.
W adminie.
Ojej.
No bejcik, bejcik, no. W tej sekundzie padł kill.
Jak ciebie tam w ogóle nie było?
No w tej sekundzie padł kill, no tyle wiem.
W sumie bardzo dużo osób było w tym.
W labie był, był czy,
W labie, no.
No.
no, było dużo osób w labie.
No przejebałaś sobie Mysiula, no.
A był tepek na wenta, czy tylko mnie tepło?
Nieprawda.
Ciebie tylko tepu.
było.
Weź przestań się teleportować, Karolinka.
Ej, to tepło mnie na wenta.
Uuu, a kto wentował?
Uuu.
Kto wentował, przyznaj się, tak.
Przyznaj się, wenta wentarzu.
Eee, Z, fert, z Fertkiem ją tepłem.
O nie, najgorzej.
O, Ferda, czemu wentujesz?
O,
Kurde, bo tak zachęcająco wyglądała ta.
Ja już myślałem, że to skipniecie.
Wentylacja.
Ja pierdzielę, przecież to był bait sto pro.
Smutno mi.
Smutno ci, że kurde zabijasz.
No, spam.
No nieźle, weź się, się zastanów troszeczkę.
sto procent legit.
Dobra, lecimy w takim razie.
Jest pretty good.
Eee, Okej, okej, no niestety, no zmieniłem się w Jestera sekundę przed zgłoszeniem, więc no to jest proste, że to jest na pewno bejcik. Eee, druga sprawa tak, no przydałoby się teraz wylecieć. A żeby wylecieć, to nie jest taka łatwa sprawa, bo najpierw trzeba e, się podłożyć. A żeby się podłożyć, to też nie jest łatwa sprawa, to najpierw musi ktoś zabić i akurat może być obok killa. No i to jest ciężkie, to jest ciężka sprawa, to jest ciężka sprawa. Okej, światła zostały naprawione od razu, mamy inżyniera, to jest fajna opcja, Rufix tutaj biegnie. Wywalone mamy tak naprawdę, wywalone. Tutaj Madzia wy, wybiega, Madzia sobie biegnie do komunikacji. Madzia robi uploadzik, ciekawe, ciekawe, tutaj widać kącik Madzi, tutaj jest. No czekamy, czekamy, biegnie Pacia, Pacia, czy zajebie Madzia? A i Karolinka wybiega, a co tu robi nagle Madzia? Madzia została teleportowana osiem. Ajajaj, i dalej robi upload, no czyli to trochę mało podejrzane, czyli wydaje mi się, że rzeczywiście Madzia jest czysta. Poza tym nie wiem, poza tym nie wiem. Madzia sto procent clear. Madzia czysta sto procent, potwierdzam Madzię.
Dzięki, dzięki.
Luna czysta.
Nie wiem, kto jest transporterem, ale niech, nie wiem, przerywa mi taski.
Co za gnój.
To Karolinka.
Niech mu balon pęknie.
To ja cię tepuję, przepraszam.
A, a gdzie cię tepło? A gdzie cię tepło?
E, na początku tepło mnie z... gdzieś z laba do tego. Do...
Ktoś bardzo nie lubi Madzi.
Do weapona.
O!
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 Szybko poszło.
Oj,
Wow.
oj, oj.
Nie chciało mi się już.
Oj, oj.
Co się stało z Luną, że tak zapytam?
Z Luną?
Oj, oj.
Kto ją zabił?
Stwierdziłam, że dotrzymam Madstefowi towarzystwa. Po prostu.
Czy, wow, czy zostałaś w bombie?
Ten.
Tak.
Ja pierdzielę.
Eee.
Wow, nie, tego nie chcę komentować.
To nie miał być las?
Startujemy. No co ty gadasz, jaki last?
No, mieliśmy grać godzinę.
Jaki las, co?
Teraz jest las.
Żaden, żaden las, żaden, żaden las. Ja tutaj Deforesta nie widzę, no. Gramy w Amonga.
No. Eybi musi mieć odcinki na cztery dni do przodu.
Musi mieć nową rangę pirat, dopiero wtedy będzie koniec.
<laughs> Gramy dopóki nie dostanę pirata, no. Okej. Coś jest zrąbane z tym piratem. Jester. Ojej, oj. O, mam jakiś bug. Mogę bugować. Bugowałem go. O, umarłem. To niezły bug. Ta, szybko poszło. No nie, no jeszcze Karolinka chowa ciała. <laughs> No szybko poszło.
Witam.
E, ogólnie to ciało było na wejściu do tego
Ojej, widzimy się w nexcie.
Tak.
laba. Wiem, że nie.
Dobra, lecimy. Neutral tym razem. Jester z tiebreakerem, dobrze. Ach, idealnie mogę dać na siebie i tiebreakeruję na siebie, świetnie. Tak, tak sobie policzyłem te odcinki, że ten chyba jednak w poniedziałek wchodzi. To mnie już nie ma na B G jak coś. <laughs> O, już mnie nie ma w Poznaniu, no. Tak wyliczyłem. Kurde, matematyka. Ciężka sprawa, ciężka sprawa. No. Więc dobrze, że troszkę mam tego zapasu. Teraz nagrywam sobie zapasik. Zapas z zapasem, tak jest. Okej. No ale jeszcze inne rzeczy trzeba ponagrywać. Kurde belka, nie ma łatwo w życiu, widzowie, nie ma łatwo. To życie youtubera takie ciężkie, no. Najtrudniejszy zawód świata, no. <laughs> Tak było, nie zmyślam. <laughs> Oj, takie ciężkie, trzeba czasami ruletką pokręcić. No, mega trudna sprawa. Pu, pu, pu. Poczekajmy sobie chwilę w tym węciku, zobaczymy, kto tutaj zaraz wyleci. A chyba klapek nie był w środku? Ktoś chyba wbiegał tam do środka, nie? Ferdek. Ferdynand von Zlochowski. Okej, to jest klapek. Mhm. Dobra. No dobra, to tutaj nie wskoczymy do wenta. Pobiegnijmy sobie tutaj na górę i tutaj sobie wskoczymy do wenta. Okej. Karolinka patrzy kamery. Spoko, spoko, nie ma problemu. Oho. Coś użył, coś użył. Chyba chce coś jej zrobić. O, i nagle idzie sobie. Mmm, interesujące, coś jest nie tak.
Aha, tak jakby chciał ją zabić, ale jednak nie mógł. Oho. I Maspol tu wrócił, nie naprawia reaktora. No nieźle, trochę podejrzana sytuacja. Jakby czekał, żeby pierdolnąć Karolinkę. Mhm. Coś jest nie tak, coś jest nie tak. Klapek też może na kamery. Oho. Jebnie ich czy nie jebnie? Nie jebnie. Boi się, stoi tutaj cały czas. O, klapek pierdolnął. A to interesujące. Klapek zajebał.
O kurwa, kogo?
Czekaj, co? Ja
Eee, ma, e, Matpo, e, Maspola zajebał.
Czemu?
Ale wytłumacz.
E, za plecami Karolinki, taki jest właśnie.
Jak nie?
Za plecami Karolinki?
No, za plecami Karolinki.
Karolinka powie coś?
No w ogóle tych ciał kurde nie ma.
No ja byłam na kamerach.
No właśnie, dlatego za plecami Karolinki zajebał klapek.
No,
No dobra, no to wygłosujmy klapka w takim razie.
Ale exe, a...
Oho.
Proste. O, dalej uważasz, że to egze?
No.
To było.
Wyrzućmy klapka. To jest bardzo łatwy kill. O, kurde bela.
O, o,
Oj,
No i skip.
nie trafił.
No to skip.
no to skip.
No to skip.
I super. Fajnie było. O,
Dzięki.
nie ma problemu. <laughs> Jestem kogutem.
Oh yeah.
Kokotek.
Kukuryku.
Kukuryku. Idę do K F C. Wtedy już nie mam nic do stracenia. Dobra, zrobione. Idziemy w takim razie do jakiegoś węcika. Trzeba tutaj troszkę posiedzieć w jakimś wencie i poobserwować sytuację. O tak, wskoczmy tutaj. Pacia chyba widziała, że wentuje. G B N, Pacia. Zobaczymy, zobaczymy. Mysiula biegnie za nimi. Dobra. Karolinka również pobiegła na górę. Okej, polećmy tam. Ja co tracić czas. A tutaj polecieć, ja co zwlekać. Kurde, to tak przylagowuje, no. Denerwujące to jest. Rufix, Karolinka. Czy Rufix zabije Karolinkę? Nie zabił. Interesujące. O, denerwujące są te momentami przecinki. Oho. Snajper strzelił. Snajper strzelił, snajper strzelił. Szybko, łapmy tego snajpera. Mhm. Nie mam pojęcia, gdzie strzelił, ale strzelił. To najważniejsze. Kurde, nie ma nigdzie ciała. Snajper strzelił, snajper strzelił. Powtarzam, snajper strzelił.
Tak, też to widziałam.
No to co? G B N!
Co?
Czemu strzelasz?
Nie może być to on, nie może być to on.
Nie zesraj się, Eybi, byłem za twoimi... Dosłownie ty mi byłeś za plecami, jak snajper strzelił.
No właśnie, jak snajper strzelił, to patrzyłem na kamery i nie widziałem, kto strzelał.
No to ja dosłownie za tą, jak, jak wyszedłeś z kamery, to stałem obok ciebie, a dosłownie mi dał
Dobra, dobra.
Obok.
No to co, Karolinka?
Ja ogólnie Strzałkę widziałam gdzieś na dół. Czemu ja?
No to kurwa, tak ta strzałka była na duża, że pokazywała na laba, nie?
<laughs> No, ale ciało mogło być
Mapa?
No mi pokazywało w prawo, ale
w tym.
Mi
a to nie były obie strzałki w prawo?
Ale dwie strzałki, dwie strzałki pokazują, wiesz?
A to myślałem, że obie były w prawo.
Hmm.
Nie no, to ja jedną widziałam na dół.
No dobra, no to w takim razie Karolinka.
Czemu ja?
No.
Ale jeszcze Mysia, Mysi Sus jest.
Mysi Sus?
Ja zrobiłam I się schowałam.
No ona się wstydzi.
A B, A B był na kamerach, ja leciałam z G B N-em, więc to albo Karolinka.
Tak. Leciałaś w chuja co najwyżej. <laughs> Wyrzucić patrzę.
Nie, nie leciałam.
<laughs> Nie no, żartuję, żartuję.
Nie, ja nie zabiję.
Nie?
Wierzę jej.
Nie, ja mam taką fajną rolę i się...
<laughs>
I się wstydzi.
Wierzę jej, w chuj. <laughs> W chuj
No, to mogę zaraz pokazać moją rolę.
No to pokaż.
Oho, pokaż.
Pokaż nam swoją rolę, no dawaj.
Musicie skipnąć.
Dawaj. Oho.
Aha.
Oho.
Aha, czyli snajper. Okej.
Snajper będzie strzelać, no.
Tak nam chcesz pokazać.
Moja ulubiona rola, wojna.
No nie.
Dobra, to ja na ciebie pokażę, nie ma problemu.
Naprawdę?
No.
Kurde, to mogłam inaczej to zrobić.
<laughs>
<laughs> Jak już na mnie zagłosowaliście.
No, zagłosowaliśmy.
A, czyli Jester? Co?
A, już ja nie zagłosowałam.
No, ty nie zagłosowałaś. O. Czemu tak? Co jest? Czemu nikt nie zagłosował na Mysiule? Halo? Czemu ja tylko zagłosowałem na Mysiule?
A, widzisz.
Ja pierdzielę, jaki dramat, trzeba to zgłosić. Tak nie może być. Trzeba się jej pozbyć. W sensie ona jest chyba swaperem, więc tak naprawdę dla mnie... Nie, ona chyba nie jest swaperem. Dobra, szybko kliknąć trzeba. Co to ma znaczyć, kurde bela? Co to za skipowanie? Przepraszam bardzo. Dwie osoby skipują w takiej sytuacji?
Powiedziała, żeby skipnąć.
No myślę, że plus ktoś jeszcze dosłownie.
No przecież ona kłamie, przecież ona jest impostorem.
już, Czy, nie, czy chcemy już ściągnąć?
Ja?
No?
No dobra, to dobra, to, to ty jesteś w takim razie.
Nie,
Nie, nie, nie, to nie jest A B, to nie jest A B. Czy, może, czy chcemy już, czy chcemy już zakończyć tą grę?
nie, to... Tak, no zakończmy, no.
No to może być to Karolinka to jest.
No jeju, Karolinka.
W pierwszej rundzie nic nie zrobiła, bo ją zablokowałam, to jest Karolinka.
Oj, Karolinka.
Pierdol się, nie?
Karolinka.
Simi!
Ja głosuję na Pacie, proszę, zagłosujcie na Pacie, proszę, zróbcie to dla mnie, proszę.
Kurde, kurde, trochę, trochę przekonuję, trochę przekonuję.
Ale nie, bo zaraz swaper się odezwie, nie.
Ajajaj.
Tak się Ja, co ja jestem tym?
Nie, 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 nie Ja ją-
To ja dam na siebie.
Karolinka.
Ja jestem za każdym, za każdym razem, jak jestem impostorem, dostaję w pierwszej blokadę.
Zablokowałam,
Aj, no co, po prostu się dajesz, Karolinka, no.
Ostatnio, ostatnio ktoś aż zrage quitała z tego powodu.
Mhm.
Słuchajcie, pytaliście się, gdzie są, gdzie są trzy ciała, że tych ciał nie widać. Ciała były na lewym reaktorze. Z, zabiła je bomba.
Oj.
Na lewym reaktorze trzy, no.
Dobra, kończymy, czy jeszcze gramy?
No.
Jeszcze.
Dobra, kończymy.
Dawaj,
Dawaj jeszcze laścika.
Laścika? No dobra, no to laścik, no. Trzeba chyba.
Laścik był dwie gry wcześniej.
Aj tam.
Prawda, nie, jeszcze nie słyszałam, nie słyszałam.
Dawajcie jeszcze dwie osoby.
Nie, ja też nie.
A to my dopiero nie zaczynamy?
Dobra.
Laścik dwie gry wcześniej, kobieto, dzień, noc jeszcze młoda.
Nie no, ale to-
Dobra, lecimy w takim razie. Crewmate tym razem. Zobaczmy, jakim crewmate'em będę. Imitatorem. Dobrze. W sumie lubię. Fajnie, fajnie. Lećmy sobie w takim razie do office'a, gdzie czekają nas, e, czeka nas karta do zrobienia. Omijamy tym razem, kurczę, laboratorium. Bardzo podejrzana sprawa, ale czasem trzeba ominąć. Oho.
Co się stało? To
To jakiś bejcik.
Nic tu się nie stało.
Jeju, bejcik, Pacia. Pacia.
Nie wiem, o co wam chodzi.
Pacia znowu bomber?
Czemu takiego bejta trafiasz, no.
Oj, Pacia.
No.
Ja znowu bombę.
Aj, po co tak trzy osoby od razu walnąć? Pacia.
Boże, no. To nie ja. To Madzia.
Nie, prawda.
Tak. Macia, Pacia, no.
Macia, Pacia. To Macia, Pacia.
Znam to duo.
Dobra.
Ma Madzia, kim jesteś?
Aha. Transporterem jest.
Macium.
Zepnęła mnie.
Transporterem?
No.
Twoją mamą.
Na pewno. O. Twoja mama.
Transportowała mnie ze sobą.
Tak, tak, dokładnie tak było.
Dobra.
Strzelej.
A, żartowałem!
A.
<laughs> Nie było transportera.
O, Luna! Kogo
Luna? Na siebie pewnie.
Ja dobrze wiem już na kogo.
Dobra, to na Lunę.
No to na Lunę chyba, no.
Na Lunę.
Na Lunę.
Nie no, skipnijcie to!
Luna z Jesterem.
Nie no dobra, skipnijmy, no.
Jezus.
Nie no, Luna jest drugą impostorką, Luna po prostu og- nie ogarnęła.
Jest Jesterem?
Ja?
No.
Nie no, Luna jest jesterem.
Maybe Jester.
Luna jest Jesterem,
No way.
Albo Luna jest drugim impostorem.
Nie, nie.
Strzela.
Nie, nie.
Tylko wiem, kim jestem.
Dała na siebie, no nieźle.
A dwa głosy na mnie, dzięki,
Nie, ja dałem na nią.
A, no dobra, to nie na siebie dała, no to czyli nie jest jesterem.
dzięki, dzięki, dzięki.
Kłamstwa.
Kurde.
Coraz bliżej.
Uuu, podoba mi się. Żeby kogoś upić. O, tak jest. Tak jest. Trzeba upić Lunę. Oj, tak. Luna dzisiaj będzie upijana. Chodź, Luna, chodź. zero procent alkohol, tak jest. zero procent alkoholu ci dam. To cię dopiero tak uśpi. <laughs> Że szok w trampkach. Dobra, masz tutaj, Luna. Trzymaj. Niech ci się wiedzie. Upita. Teraz zróbmy sobie rzut śmieci. Tyk, zrobione. Mam w ogóle radar. Też jest fajne. Cyk. Okej, udało się. No i co? Tutaj mamy jeszcze sporo tasków do zrobienia. W takim razie zacznijmy tutaj kombinowanie. Jedno zrobione, wbiegamy tutaj, robimy sobie szybciutko, cyk, myk, pyk. Teraz jeszcze zostało mi strzelanie, potem kabelki, jeden test w specimenie i jest klasyczek, klasyczek, tak jest. Chyba ktoś tu zaraz biegnie mnie zabić. Ej, ej, ej. Dobra. Nie ma co się martwić, Luna jest tower keeperowana, więc e, ja się niczego nie boję. Dobra, biegnijmy sobie tutaj, zróbmy sobie szybciutko kabelki. Idźmy do specimena zrobić pobieranko. No dla straszna. Pacia zginęła, już e, gra się sama toczy.
Toczy się jak e, kula gówna przez e, żuka gnojara. <laughs> Co ja gadam w ogóle, co ja gadam? Jest kurde dwudziesta trzecia trzydzieści, ja już takie głupoty o tej godzinie e, gadam. A to dopiero będzie na Eibim, jak będę nagrywał odcinki na Eybiego, to już w ogóle będzie tragedia. Ojej, już, dobra, robimy sobie tutaj taski. Cyk, cyk. Robione, pięknie. Ostatni task do zrobienia nam zostaje. Okej. Jeszcze coś mi zostało? A, jeszcze upload, no ta. Ale no nikt nie zabija, no niestety, jest jak jest. A chyba rzeczywiście Luna była już ostatnim impostorem żyjącym, który, która jest teraz zablokowana. No i proste. Ach, Luna nawet nie może strzelić. <laughs> To jest przykry moment. Bo Pacia miała strzelającego impostora. No cóż. <laughs> Haha, co tam Luna? <laughs> Jak tam nie możesz zabijać? Jak mi przykro. <laughs> Co tam, co tam? <laughs> No Luna, no. No weź strzel, co? <laughs> Nie może nawet montować. <laughs> Nic nie może zrobić, Luna, nic nie może zrobić. Jak mi przykro. <laughs> O, upiłem impostora na śmierć. Oj tak, no i co? No i co Luna? No nic nie zrobisz. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? <laughs> Oj. Biedna Luna. <laughs> Chcesz, żeby zgłosić przycisk? Nic bardziej mylnego. <laughs>
Mam pytanie, co się, co się dzieje, że jest zero tasków?
Jak ty nie klikniesz, to ja to zrobię.
No co się dzieje? No Luna jest impostorem, ją już uśpiłem, no.
A.
<laughs> Oj, tak chodzę przy niej. No i co? Próbuj, próbuj zabijać, próbuj. <laughs>
Już wiedziałam, że nie mogę.
Kolejny Polaka.
A, no już ja nie wątpię, że ty nie możesz. No dobra. Chociaż nie wiem, czy chcemy ją wyrzucać, ja bym ją uspał. <laughs>
A, w sumie?
I dokończmy taski, i dokończmy taski, to jest dobry pomysł, no. Tylko uważajcie, bo ogólnie jest bardzo agresywna, bo dwadzieścia dwie
No ja bym to
No.
sekundy cooldownu ma, a ja mam dwadzieścia pięć, więc jest agresywnie.
Agresywny.
Oj, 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 oj.
No, agresywna jest, uwaga. <laughs> Luna agresywna.
Trzeba się pilnować.
A, ma, a Luna, masz jakieś szczepienie?
Luna, a jesteś szczepiona na wściekliznę, bo
Zaszczepiłaś się?
Jak
A jak, jak zabiję,
to będzie boleć.
dziabnie, to wiesz, nic nie.
to nie zgłaszajcie.
Mam szary kolor, więc nie.
<laughs> Dobra, no muszę na nią uważać. Gdzie ona poszła? Nie widzę, gdzie poszła. Halo! Kurde, czy ona poszła do specimena? Nie wiem. Pokazuje mi, kto jest najbliżej? Nie, nie pokazuje mi, kto jest najbliżej. Dobra, no to przypał. O nie, zabiła. Aj, aj, jest agresywna. <laughs>
Aj, aj, aj.
Rzuca się.
Kurde.
No zgubiłem ją na początku, no.
Kurde.
Ajajaj.
Aj, aj, aj.
Kurde, no.
Czyli jednak szczepienia nie było.
Nie, no nie było szczepienia, trzeba ją jednak wyrzucić.
No.
Nie, no spokojnie, ja ci daję jeszcze szansę.
Tak?
Możesz się ją uspokoić.
Tak? No dobra, no skoro tak, to nie ma problemu.
Pewnie.
<laughs> Nie, no i tak zagłosuję na wszelki wypadek.
No, daj mu jeszcze szansę.
Nie, ja wierzę, że ona się zmieni.
<laughs> Ja też wierzę, ja też, no.
No zobacz, no.
Ona ma chyba jeszcze underdoga, to jest najgorsze.
Nie, ja jestem po prostu smutnym ghostface'em, bo nie mam kolorków.
No patrz, ma smutną twarz. Tak.
Sadkę.
Ojejku, tragedia, tragedia. Hmm. Madzia, Madzia, Madzia. Może chcesz się przetransportować? <laughs> Eee, przetransportuję się z Luną. O, <laughs> ale to będzie prank. <laughs> Siebie? <laughs> Chcę to zobaczyć. <laughs> Ale to był dobry prank.
No i co?
O kurwa. To jestem... <laughs> Jestem ogólnie imitatorem i teraz sobie wziąłem transportera, poszedłem na lewy reaktor i tepnąłem się z Luną. <laughs> I tam stała akurat Madzia też ze mną na tym lewym reaktorze i Luna zajebała Macie.
Tak.
Ojoj, najgorzej.
Ale no rozjuszyłeś ją teleportem, więc się nie ma co dziwić, że zabiła.
No, ja, ja się nie dziwię, ja to skipuję.
Pewnie, że tak.
Ojej, uwaga, uwaga!
Też bym się rozjuszył po teleporcie.
Na, napuszczam Lunę <laughs> na każdego, kto do mnie podejdzie. E, więc uwaga, uwaga, ja bym się bał.
Kurde, spierdzielać trzeba.
<laughs> Dobra, lecimy <laughs> na ziemka. O ta, no niestety Ferdek, no przejebałeś sobie. <laughs> No cóż. No nie, no ktoś zgasił światła i nie... A, czekaj, ja mam radar, dobra, to ja się nie martwię o to. <laughs> Oj, ale sobie przewaliłeś, no. O nie! <laughs> Luna zajebała mnie.
To nieźle napuściłeś.
O nie.
Wygrałam to, eybi, przykro mi.
Ale cię w dupę musiała podgryźć, bo nie widziałem jej z przodu.
Uprzedziła mnie.
Ale jeden task został. Ja jeszcze wierzę, że może się zmienić.
<laughs> Klapek jeszcze zrobi w ogóle tego taska.
Dobrze ci z oczu patrzy, Luna, więc wierzę w twoją przemianę.
Ojeju, nie wierzę.
No a kurde.
No nareszcie.
nie udało się.
No.
Ja tylko, ja tylko miałem nadzieję, że jakiś...
Ej, mi tak na mnie napuścić.
Ja tylko miałem nadzieję, że jakiś wygra
Oj, no co? Ale no sama się Madzia prosiłaś, no co ja ci powiem, no schowałaś się na tym lewym reaktorze, aż, aż po prostu nie mogłem wytrzymać. <laughs> Ale-
Ja tylko miałem nadzieję, że jakiś fantom to wygra jeszcze, nie?
Ja tak tepnąłem, tepnąłem e, się z Luną i tak sobie myślę, nie no jak chuj ją zabiła i biegł na ten lewy reaktor i rzeczywiście ją zabiła.
Było.
Nie, Boże.
Zdziwiłam, co tam Madzia robiła.
O, piękne, piękne, było warto.
Śmieszna runda.
No, śmieszna runda.
Było warto.